Głośno, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt. A tego lepiej nie zrobi to. My lubimy jazz i lubimy chill. Jaki ma sens się dziś spinać? Burzuje w nas ta endorfina, sukienka, pina, tak siebie odpina. Błędny szok. Łapie trop. Brzdęk, brzdęk, znika lęk. Dzisiaj w klubie będzie dręk. Jak ja dobrze to znam. Grzeczne spojrzenia tych grzecznych dam. Bo jak nie my... Głośno! Bo jak nie my, to kto? Chcemy więcej. Każdy słów łapie gruz. Nie znajdziesz nigdy takich trzech jak nas dwóch. To, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt. Dlatego lepiej nie zrobi to. Dziękuję bardzo. Yo, fajnie się. Fajnie się bawi, dobrze. Teraz idziemy dalej.
Idziemy, idziemy. I mało tego, idziemy już spokojniej. Wprowadzimy się w bardzo dobry stan. I co się śmieją? Słuchajcie, czas się wyciszyć trochę. No ja wiem i nawet ciężko mi się mówi, coś z kondycją nie tak. Kurczę, tańce nam pozamykali, chwilę poskakałam i coś, kurczę, nie tak z tą kondycją, cholera. A my chcemy jeszcze, dobra, słuchajcie. Na początku wydarzenia wspominałam wam, że czeka was niespodzianka, o której nie powiem, po to, żebyście zostali do samego końca. Małgorzata Grząsiewicz-Grel, przepraszam Małgosiu, zaprezentuje wam medytację wolności i jedności w dźwiękach mis i gongów tybetańskich. Cudowna muzyka. Powiem wam tak, dostałam jakiś czas temu od Gosi płytę. Bardzo często ta płyta, Małgosiu, jest u mnie w sypialni i mnie po prostu usypia, że tak powiem, wycisza, jest cudowna. Polecam wam serdecznie. Małgosiu, czy ty zabrałaś ze sobą swoje płyty? Tak, Małgosia zabrała, więc macie teraz okazję, żeby posłuchać ją na żywo, sami ocenić.
Ech, no i co? I co się, Kamil, śmiejesz? <laughs> Dobrze, i słuchajcie, zapraszam was serdecznie do przesłuchania, a później kolejna informacja dla was, dla wytrwałych.
Proszę.
Czy tańce będą? Tak, tańce będą, ale już w knajpie.
Muzyka!
A to myślę jeszcze. Jeszcze nie wiem, czy powiem.
Muzyka! Viva la libertà! Oh! Viva la libertà!
Aha, no dobrze, słuchajcie, przy okazji, czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Pamiętam, że Dawid, dobrze mówię, nastolatek nasz, człowiek młody, który oddał głos, ale nie ma go. Gdzie jesteś? Jesteś. Zapraszam, coś chciałeś powiedzieć jeszcze. Mamy małą lukę, więc jeszcze jak ktoś by coś chciał dopowiedzieć, to serdecznie zapraszamy, bo za chwilę wasz czas się kończy. I już nic nie będziecie mogli powiedzieć.
Vai Davide!
Witam ponownie. Pewnie mnie dużo osób tutaj widziało wcześniej. Chciałem jeszcze tylko dodać, podziękować tutaj wszystkim, prawdę mówiąc, którzy są. Ani przede wszystkim, że dała mi ten głos tutaj. Za to wszystkim, że wy tutaj jesteście, że jesteśmy razem i że razem tutaj działamy i jesteśmy waleczni, jednak możemy coś działać wspólnie. Mamy wielkie serducha.
Brawo, brawo!
Chciałbym wszystkich was pozdrowić, Anię, tutaj również panie. I chciałbym pozdrowić moją dziewczynę, która też mnie wspiera jako jedyna w tym wszystkim. I to wszystko w sumie.
Brawo, brawo!
Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
My jesteśmy tutaj.
Oczywiście, że się zobaczymy, dopiero zaczynamy. Słońce wychodzi, będziemy imprezować i już nawet urodził nam się nowy plan. Maju, czy ja go mogę zdradzić? Maja? Gdzie jest Maja?
Maja!
Maja pewnie, gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie?
Kiełbasa!
Tam jest Maja.
Gdzie jest kiełbasa?
Maju, no, mówiłam. Czy ja mogę zdradzić o naszym planie, który się narodził podczas tańca? Tak. Kolejne nasze wydarzenie, słuchajcie, to zrobimy... Kurczę, zrobimy dyskotekę na plaży. Po prostu. Będzie zajebista impreza na plaży.
My jesteśmy gotowi.
Tylko czy ci goście nasi przyjadą? No pomyślimy, już, pan już jest taki ciekawski, wszystko teraz.
Proszę muzyka!
No dobra, słuchajcie, co jeszcze? Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Maju, czy ty byś chciała coś powiedzieć? Czy ktoś jeszcze ze Stolika Wolności, przepraszam, chciałby zabrać głos? Nie. No dobra, no to zostałam sama. Już nikt nie chce nic powiedzieć? Słuchajcie.
Chciałabyś, tak, Renatko? Dobrze. No to dobrze, no to już musisz, słuchaj, teraz już jesteś na koniec, musisz powiedzieć coś naprawdę takiego, wiesz, nie? Powera takiego musisz tutaj dać nam.
Dobra, to jestem na koniec, słuchajcie, jestem człowiekiem gromadnym i chciałam powiedzieć, że ja was wszystkich po prostu kocham i uwielbiam i się cieszę, że jestem tutaj z wami wszystkimi. I chyba tylko tyle, ale to chyba aż tyle. <laughs> Dziękuję bardzo.
Bardzo wymownie. Dobra, czekamy na Małgorzatę, ja już się przygotowuję. W tym czasie możemy sobie... A Małgosiu, a właściwie to poproszę cię tutaj na chwilkę. No powiedz kilka słów. No przecież jak? Słuchajcie, Małgorzata przyjechała do nas z Poznania. Bardzo proszę o gorące przywitanie Małgorzaty, bo musiała wytrwać do końca, żeby
A ty gdzie chodzisz? Ja chciałam z tobą tańczyć.
żeby zagrać.
A tu nie?
Witajcie, kochani. Zresztą nie po raz pierwszy Poznań pozdrawia całym serduchem Gdynię, Trójmiasto. Słuchajcie, chciałabym... O, swojak. Słuchajcie, nie chcę przedłużać, powiem parę zdań tylko o sobie. 20 parę lat byłam w strukturach służby zdrowia pod tytułem pielęgniarstwo, pod tytułem najbardziej hardkorowe oddziały, jakie mogą być. Onkologia, paliatyw, hospicjum, psychiatria. Praca na onkologii pokazała mi, czym jest Big Pharma. Pokazała mi swoje oblicze programów onkologicznych, gdzie człowiek jest tak naprawdę ostatnim łańcuchem całego ogniwa, całego, można powiedzieć brzydko, układu pokarmowego, który kończy się wydaleniem pacjenta. Nie chciałam żyć w tym kłamstwie. Oprócz tego, no zbiegło się to też z jakimś moim poszukiwaniem, z rozwojem. Parę lat temu przyszły do mnie misy i gongi, które są potężną energią, bardzo transformującą właściwie wszystko, co się dzieje. I myślę, że nie jest przypadkiem, że właśnie na ten stolik wolności są wezwane do odpowiedzi właśnie misy i gongi. Słuchajcie, tak naprawdę żyjemy w świecie energii. Tak naprawdę każda nasza myśl, każde nasze uczucie, wszystko, co wysyłamy w eter, ma jakąś swoją wibrację. I tak naprawdę to, co czujemy, to, co system nam zapodaje jako strach, jest czymś, co najbardziej nas niszczy. Najbardziej niszczy nasz układ odpornościowy. Tak naprawdę można powiedzieć, że mamy potężne wsparcie nieba i kosmosu. W tej chwili rezonans Schumanna naprawdę daje mocno.
Biofizyk, który ma doświadczenie właśnie między innymi ma bardzo dokładne analizy rezonansu Schumanna, też mówi, że tu są pewnego rodzaju manipulacje, aby no po prostu powodować, żeby ten dopływ energii do nas nie docierał. No, wszelkiego rodzaju chemitralse, wszelkiego rodzaju, to wszystko, z czym mamy styczność, ma obniżyć nas, nasze pole elektromagnetyczne, które każdy z nas ma, naszą osobowość, to jest wymierzone po prostu w nas. Nie chcę przedłużać, ale no właśnie, pragnę Was zaprosić w taką medytację miłości, wolności i jedności. Dlatego, że wolność tak naprawdę zaczyna się w sercu każdego z nas. I żeby nie przedłużać, to ja już pomaszeruję w kierunku gongów. Oczywiście zapraszam jeszcze Was, kochani, jakbyście chcieli, to mam ze sobą płytę, o której wspomniała Ania. Są to medytacje w dźwiękach mis i gongów i głosów natury. Okej. <laughs> Słuchajcie, jak czujecie, ja tą płytę sprzedawałam po 35 zł, może być w promocji po 30. Zresztą słuchajcie, jak kto czuje, zapraszam Was po prostu całym sercem, dlatego że jak odeszłam z tej naszej służby zdrowia i poszłam w kierunku działań niekonwencjonalnych, medycyny alternatywnej, zajęłam się też pracą z energią, nie tylko, nie chcę, jestem gadułą, więc nie chcę w tej chwili tysiąca różnych wątków tutaj, że tak powiem, wam zapodawać, ale powiem wam tylko tyle, że ta sytuacja pandemiczna, która jest, faktycznie daje w kość wszystkim tym, którzy no, nie mają w tej chwili, są odcięci od źródła zarabiania, dlatego że i branżę fitnessu, wiadomo, wszelkiego rodzaju nawet studia, czy jogi, czy jakichkolwiek medycyny alternatywnej, no niektórzy ludzie są zamknięci, boją się. Także rozbijajmy dźwiękiem, energią naszego serca tą skorupę strachu. Zapraszam Was.
Także kochani, ja będę skarbnikiem 30 zł lub kto ile chce, bądź może. Te płytki będą u mnie do wzięcia. A ja poproszę o brawa teraz. Jak macie ochotę pomedytować, to proponuję rzeczywiście postarać się znaleźć sobie taki kawałek przestrzeni na tej plaży, żeby móc rzeczywiście odrobinę gdzieś tam polecieć. Nie wiem, nie, pierwszy raz będę słyszał, także być może i w tańcu można medytować. Ja aż tak bardzo... Można, pewnie, że można, pewnie, że można. Udanego przeżywania.
I co teraz będzie?
Raz, dwa, trzy, chyba tak, chyba się uda.
Dosłownie?
Przepraszam, to ja.
Nic, nic.
To ja, co tutaj będziemy tutaj nagrywać coś tam?
Tak się
A tam mnie nie będzie, to jak? To po co to nagrywać? Po co to nagrywać?
Nie, jesteście, jesteście.
Jeszcze, a gdzie to będzie? A gdzie to puścisz?
Jak tańczycie? Na YouTubie?
Na YouTubie. O jo, mać, wszyscy znajomi będą widzieli.
Nie wiem, to mało.
Już nie musisz do sanatorium miłości jechać.
Kochani, a więc jeszcze raz.
A ja tu jestem.
Dźwięki mis i gongów mają to do siebie, że powodują w nas takie trzy rzeczy. Naturalnie nas harmonizują, energetyzują i oczyszczają. I życzę, aby taki detoks, taki zdrowy, dobry detoks, dobra harmonia i energia przepłynęła w tej chwili przez każdego z nas z góry na dół.
Nie, to jest dobre miejsce, właśnie, że tak.
Zawsze każdy koncert, każdą medytację, każdą relaksację, jaką prowadzę, zawsze jest z jakąś intencją. Przepraszam, jeśli jestem do kogoś tyłem, ale no nie jestem w stanie zapanować nad tym, żeby być w ruchu 360 stopni. Dzisiejszą intencją jest to, abyśmy się zjednoczyli. W tej chwili Polska, każdy z nas przede wszystkim potrzebuje jedności, poczucia miłości i wolności w sercu każdego. Zobaczcie, co się dzieje. Nie będę już powtarzać, co system robi, bo to wszyscy widzimy drukowanymi literami, otwartym tekstem. Moją intencją, także mojej córki, która mi tutaj asystuje, Karoliny, jest to, żebyśmy otworzyli swoje serducha i dali się po prostu poprowadzić dźwiękom, energii, niebu, naszym aniołom stróżom, naszym opiekunom duchowym, naszej duszy. Bo powiem wam, że tak naprawdę coraz bardziej mam też doświadczenie dość mocne, kontemplacyjne, medytacyjne. Coraz bardziej doświadczam tego, że tak naprawdę każdy z nas ma swoje osobiste połączenie z Bogiem w duszy. To jest taki potężny sznur, pępowina, która nas łączy z niebem. Także niech płynie.
Chodź, przyjacielu, chodź, chodź. Zamknijmy na chwilę oczy. Poczujmy swoje własne serce. Zjedźmy może taką windą do naszego serca
Cześć, tak w ogóle. Widziałam cię wcześniej, ale uciekam już do domu.
i zobaczmy tak naprawdę światło, które każdy z nas w sobie nosi.
No, bo młodą mi przywiozłam, wiesz, tam ojciec przywiózł córkę do domu, więc muszę być, nie?
Na co dzień mamy tysiące nakładek,
Nie, ja samochodem, no, bo tam młody się na placu zabaw bawi, ale...
tysiące ról społecznych, tysiące, chce się powiedzieć, masek, które mentalnie nakładamy na siebie.
Kogo? A gdzie jest Krzysztof?
Pozwólmy poczuć energię swojego czystego istnienia
A on chce już jechać? No, bo my jedziemy już, już teraz, nie?
i w tym sercu odnajdźmy to światło, które w nas jest, które daje nam pewność, daje nam miłość bezwarunkową, pokazuje, że jesteśmy żywymi, wolnymi ludźmi.
Dobra.
Przywołajmy teraz do tego swojego serca i do swojego umysłu, do swojej pamięci komórkowej jakieś najpiękniejsze wydarzenie, które każdy z nas w sobie nosi. Narodziny dziecka, pierwszy pocałunek, zachód słońca, wyczekiwane jakieś spełnione marzenie. Poczujmy energię tego, co w nas wzbudziło jakiś niemy zachwyt. Zróbmy takie zdjęcie, jakby taką stop klatkę z tego wydarzenia i przenieśmy je do serca, do umysłu.
Ona gdzieś jest, wiesz?
Niech ta energia przepływa przez wszystkie nasze centra energetyczne. Zobaczmy, jak nasze komórki ciała dotleniają się, radośnie wibrują, napełnione światłem. Wzbudźmy taką falę wdzięczności za to, że tu jesteśmy, że mimo tego wszystkiego mamy odwagę tu być, mamy odwagę być sobą, mamy tożsamość do tego, żeby być wolnymi ludźmi. I tą energię zatrzymaną w tej klatce wypuśćmy teraz spoza siebie. Wyobraźmy sobie, że ta energia szybuje w kosmos i opada w postaci takich drobinek światła na tą plażę, na każdego z nas, nad Polskę i nad cały wszechświat. Wypuśćmy z naszych serc taką iskrę jedności i zobaczmy, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy kimś jednym. Wszyscy jesteśmy z tej samej gliny. Wszyscy mamy kochające, czujące, żywe serca. Zobaczmy teraz, jak ta energia szybuje do Matki Ziemi, jak ukorzenia nas, jak nas zakotwicza w naturze, w tej plaży, jak dosięgają nas potężne kosmiczne energie z góry i z dołu, jak przez nas przepływa światło.
Ale ja już mam tak, jak się nastawiam na nagrywanie, to wiem, że będę stał, więc lepiej nie siadam, bo będę ciągle będzie. No. Gubić się nie Nie słubimy, bo nie ma tego
Te wszystkie wibracje, które słyszymy, to są częstotliwości kosmosu, które tak naprawdę odpowiadają energetyce naszych narządów wewnętrznych.
Tak mało Miało być więcej.
I zobaczcie, jak natura jest bardzo mądra, jak
Spisali, nie spisali. Policja normalnie legitymowali i tak dalej, nie?
właśnie te dźwięki są takim odbiciem jakby naszej natury.
A to o tamto ostatnie to się nie martw, bo to w razie W to powiesz, że przechodziłaś i tyle, a oni tak zatrzymali sobie, tak? Akurat się zatrzymali w momencie, kiedy sobie przechodziłaś i oni zatrzymali. Że tobie nic nie zrobią w ogóle. Oni tam sobie wyjaśnią, wiesz, ale powoli, mechanicznie, jeszcze tyle możesz się wywinąć.
Ale spisali mnie i co? Ja nie wiem, na czym to w ogóle polega i czemu to ma służyć, to spisanie.
Ja ci już tłumaczę, do inwigilacji danych, czyli załóżmy oni sobie potem mają informację, kiełką mi operuje. Oni potem mają swoje tam jakieś dane, siadają i wpisują notatki, ile osób było, to, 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 skąd ci ludzie byli i tak, i tak.
<clears throat> Mogłam im nie dać po prostu. No ale wtedy oni by na mnie to wymyślili.
Tak, wzięliby cię na dołek 24 godziny na przykład i...
To przecież to jest niezgodne z prawem. Może ja chciałam po prostu przejść. No jakie pojebane.
Tak naprawdę wolność jest w każdym z nas.
Policja do delegalizacji.
No sama widziałaś dzisiaj, jak ludzie idą, ludzie idą.
Miłość jest w każdym z nas.
To i było ich tam.
Światło jest w każdym z nas.
No.
Właśnie, jak ja podchodziłem, nagrywałem, mówiłem, do stanu, wszystko, czemu tam nie idziecie, tam jest zgromadzenie. Patrzyli, nie patrzyli, oni trzymać 40 minut, wiedziałem, że im zajmę.
Idę do stołu.
Spoko.
Zagadam.
Pozwalam sobie, by zaczerpnąć to morze bezwarunkowej miłości do swojego życia, do swoich relacji, w swoją przestrzeń. Dziękuję, że wszystko, co najlepsze, jest tak naprawdę w nas. Mamy potężną moc kreowania tego świata. Począwszy od naszych myśli, przez nasze uczucia. Dlatego tak strasznie ważne jest, co myślimy, co mówimy, co czujemy. Podobne przyciąga podobne.